Czy wy też macie dość tego, że jesteście oszukiwani, że przemysł odzieżowy mówi A, a tak naprawdę jest B? No bo ja mam. I ostatnio wyszła sytuacja, która idealnie pokazuje, że marki kreują wokół siebie wielką atmosferę świetnej, pięknej, odpowiedzialnej marki, a prawda jest całkowicie inna. O co chodzi? Opowiem Wam w tym filmie. W ostatnich dniach okazało się, że influencerzy nie są osobami, które chcą zbawiać świat, ale po prostu chcą zarabiać pieniądze. Okazuje się jednak, że pieniądze te czasem są zarabiane w nie taki sposób, jakiego byśmy się po nich spodziewali. O co chodzi? Jessica Mercedes i jej marka Veclaim tworzyła linię basicową, która miała być trochę niżej jakościowo od normalnych produktów tej marki, ale miała być też tańsza. No i wyobrażając sobie, że macie właśnie markę, która szczyci się tym, że te produkty są jakościowe, że one są autorskie, że wszystko robione jest w Polsce, e, przez rodzimego producenta, wszystko zostaje tak naprawdę w naszym kraju, nie ma żadnych nieetycznych e, rzeczy w łańcuchu dostaw.
Chciałabym, żeby to było tańsze, ale nie da się. Ale wprowadzam teraz na przykład tańszy produkt, taką tańszą linię do Veclaima, gdzie ono t-shirty, one są w stu procentach szyte w Polsce.
No i później okazuje się, że to jest produkowane po prostu przez Fruit of the Loom, do której firmy nic nie mam, bo nie znam tej sytuacji, ale kiedy mówi się o najwyższej jakości, najlepszym producencie i rzuca się jakimiś frazesami w oświadczeniu, które nic nie znaczą, certyfikat Oeko-Tex sto i tak dalej, ale fajnie, że go stosują, prawda? No, no bo ten certyfikat tak naprawdę mówi tylko i wyłącznie o tym, że ta tkanina może mieć kontakt ze skórą. Nie jest certyfikat jakości albo tego, że to jest super tkanina. Ale to nie jedyny przykład, kiedy firmy de facto potrafią wprowadzić się w błąd, ponieważ e, bardzo często prawdopodobnie widzieliście, że to jest jakaś super firma, laureat czegoś tam, najlepsza polska marka czegoś tam. No i często warunkiem otrzymania takiego certyfikatu czy nagrody, zmyślonego, ale ładnie nazwanego, e, jest po prostu to, że sobie go kupisz, że najpierw kupisz sobie wejście do konkursu, później sobie kupisz e, nagrodę, zapłacisz organizatorowi za to, że zostaniesz laureatem super czegoś tam w dwa tysiące dwudziestym roku. No, brawo marki.
Chciałabym, żeby to było tańsze, ale nie da się.
No i oczywiście rozumiem, że to postarzanie, wszywanie nowej metki, e, nadruki, to wszystko dokłada się do finalnej ceny, ale zrobienie z t-shirtu, który kosztuje powiedzmy pięć złotych, czegoś za dwieście trzydzieści dziewięć, wydaje mi się nieproporcjonalne do jakości, jaką to Fruit of the Loom oferuje. Ponieważ kupując coś za dwieście trzydzieści dziewięć złotych, chcemy, żeby coś było naprawdę dobre jakościowo, ponieważ nie jest to normalna cena, którą zwykle płacimy za t-shirt. Dlaczego tak to działa? Już Wam opowiem. Zacznijmy od tego, że influencer czy marka, która coś próbuje Ci sprzedać, nie jest Twoim przyjacielem. Przyzwyczailiśmy się do tego, że właśnie Jessica Mercedes czy na przykład my w Dandycore jesteśmy przyjaciółmi naszych odbiorców. No bo przecież jesteśmy na ty, opowiadamy sobie o różnych rzeczach, ale nie oszukujmy się, YouTube, który widzimy teraz, blogosfera, którą widzimy teraz, to jest czysty biznes.
Kiedyś, powiedzmy dziesięć lat temu na YouTubie były takie sytuacje, że ktoś sobie pracował, ktoś robił coś innego, ale zamiast, ale jeszcze do tego nagrywał sobie coś na YouTubie, ponieważ chciał i lubił to i chciał coś przekazać ludziom. W tym momencie bardzo często jest tylko i wyłącznie interes, ponieważ jeśli ktoś nas ogląda, to mamy z tego pieniądze. Mamy odsłony na reklamach, mamy współpracę reklamowe, mamy swoje produkty, które o wiele łatwiej sprzedać, ponieważ kiedy influencer coś poleca, to tak jakby polecał Ci to znajomy. Jeśli przeczytasz w internecie opinię o mechaniku, że no to jest dobry mechanik, no to masz takie, no nie wiem, ale kiedy znajomy powie Ci, u tego mechanika serwisuje od dziesięciu lat swój samochód, to jest dobry mechanik, no to od razu masz takie, okej, wierzę mu. I influencerzy korzystają dokładnie z tego samego mechanizmu, stają się naszym przyjacielem tylko i wyłącznie po to, żeby nam coś sprzedać. I dlaczego YouTube i internet nie jest już tym, czym był wcześniej? Influencerzy, których widzicie w internecie, często są na przykład wykreowani przez konkretne agencje, albo persona, którą widzicie przed na swoim ekranie, jest kimś innym w rzeczywistości, bo zachowuje się na przykład trochę inaczej, bo to, jak zachowuje się przed kamerą, w określony sposób się sprzedaje. Ale nie demonizujmy tego. Sprzedawanie czegoś nie jest niczym złym. Ważne, żeby robić to uczciwie i kiedy mówicie, że to jest produkt najwyższej jakości, produkowany tylko i wyłącznie w Polsce, to nie robić odwrotności tego. No i moglibyście pomyśleć, czy to nie jest tak, że wbijam sobie i nam, całemu Dandycore, nóż w plecy, mówiąc, że influencerzy bywają źli? Absolutnie nie, ponieważ jest różnica między tymi influencerami, którzy mówią, że coś robią i to robią, a tymi, którzy tylko mówią, a rzeczywistość jest całkowicie inna. No i wiecie, my za tydzień będziemy mieć dla Was film sponsorowany, więc taki, za który ktoś nam zapłacił, żebyśmy powiedzieli coś o tym produkcie. Ale my mamy zasadę, w ramach której nie pokazujemy rzeczy, które nam się nie podobają albo uważamy, że są słabe. Były już sytuacje, kiedy zgłaszały się do nas marki, a my powiedzieliśmy nie, dziękujemy. Mimo że oferowali nam pieniądze. No i tak jak mówię, po raz kolejny chodzi po prostu o uczciwość. I wracając do nieproporcjonalnie drogich rzeczy. Pytanie, czy drogie równa się dobre? No, jak widać na poruszonym już przykładzie, nie zawsze tak jest. Dlaczego? Ponieważ mamy taki bardzo prosty mechanizm psychologiczny. Kiedy ktoś nam powie, że coś jest drogie, to automatycznie myślimy, że to jest dobre. Więc jeśli mamy t-shirt za dwieście trzydzieści dziewięć złotych albo cegłę Supreme za pięćset złotych, to to automatycznie myślimy, że to jest lepsze. Ale nie zawsze tak jest, ponieważ nie mamy często fizycznej możliwości sprawdzenia, czy jakość, którą dostajemy, jest wyższa niż tą, którą dostajemy za niską cenę, bo po prostu nie mamy takich kompetencji. Musimy więc opierać się na tej uczciwości, którą mamy nadzieję, że z tą uczciwością podchodzi do nas marka czy influencer. Tak samo to działa w momencie, kiedy influencerzy polecają jakąś rzecz. Używają swojego autorytetu, swojego zaufania, który zbudowali z odbiorcą, po to, żeby powiedzieć, że coś jest coś warte. I kiedy mamy argumenty mówiące za tym, że jakiś produkt warty jest więcej, mamy ten autorytet, mamy samo powiedzenie, że to jest drogie, więc automatycznie kojarzymy, że musi być lepsze, no to jesteśmy skłonni zapłacić za to więcej. Na podobnej zasadzie działa to z metkami. To, co jest made in Poland, to, co jest made in Italy, jest dla nas automatycznie bardziej wartościowe. Dlaczego? Ponieważ myślimy, że a, musi być to z lepszych materiałów, musi być to robione przez lepszych rzemieślników, no bo przecież na przykład włoska skóra, włoskie marynarki, włoska moda, to automatycznie podnosi prestiż tego, co kupujemy. Kiedy kupujemy coś made in Poland, no to myślimy, że wspomagamy naszych rodaków, że to jest robione na miejscu. Ale jest taki nieuczciwy w moim odczuciu proceder, którym kupujemy coś za granicą, na przykład w Bangladeszu, w Chinach, w Pakistanie, przywozimy to do Polski, tylko obrabiamy i przeszywamy metkę Made in Poland. Podobnie może to działać w sytuacji, kiedy tworzymy coś w Polsce, po czym wysyłamy do Włoch tylko po to, żeby tam zakończyć produkcję i móc powiedzieć, że to jest Made in Italy. Mimo że tak naprawdę wszystko było robione w Polsce. Dlaczego? Ponieważ nam się to opłaca. Polskie marki często też nie chcą nazywać się po polsku, ponieważ jeśli nazywa się coś po włosku albo po angielsku, to nagle okazuje się, że to jest lepsze, bardziej prestiżowe. No i nakręca to wszystko takie błędne koło w momencie, kiedy my nie wiemy tak naprawdę, czy produkty, które kupujemy, są jakościowe, czy nie, ponieważ musimy się opierać tak naprawdę na tych przesłankach, które mamy. Na cenie, na, mie- na miejscu produkcji, na marce, która to produkuje. Jak sobie o tym pomyślicie, to marki tak naprawdę nie istnieją. One są takim sztucznym wytworem, który istnieje w naszych głowach, bo myślimy, że o, ta marka jest jakaś. No a tak naprawdę wszystkie decyzje nadal podejmują osoby nią zarządzające. Jeśli one uznają, że chcemy zarobić więcej na produkcie, dając niższą jakość, to po prostu to robią. I my sobie możemy myśleć, że marka chce dawać jakościowe rozwiązania, produkowane tylko w Polsce, takie, które zmieniają nasze życie, a tak naprawdę to jest robione dla pieniędzy i decyzje są podejmowane na tej zasadzie, żeby je zarobić, mając konsumenta gdzieś daleko w tyle. No i niestety generalnie jesteśmy, powiedziałbym, biednym społeczeństwem, więc raczej ciągnie nas do tych produktów, które są tanie. Kiedy kupujemy te tanie rzeczy, no to automatycznie wpadamy w ten cykl, że to są rzeczy niższej jakości, które trzeba częściej wymieniać, częściej kupować nowe, więc na przykład po dwóch latach okazuje się, że moglibyśmy kupić po prostu jedną droższą rzecz. Tylko że po pierwsze nie mamy kultury kupowania droższych rzeczy, po drugie takie sytuacje jak właśnie ta z Jessica Mercedes pokazują nam, że czasem nie wiemy, czy w ogóle ufać tym droższym markom, że one są lepsze. Jestem pewny, że te osoby, które kupowały produkty tej marki, były zadowolone z jakości. Dlaczego? Bo cała ta otoczka, która była wokół niej wykreowana, dawała samo to poczucie, że wow, to jest fajne, ten produkt jest super, oj, jaki jest mięciutki. No, można by mieć dokładnie ten sam produkt, tylko nieprzerobiony za powiedzmy dziesięć złotych. No jako że jesteśmy biednym społeczeństwem, które raczej decyduje się na te tanie rzeczy, to nie mamy skali porównawczej do tego, co by było, gdybyśmy kupili drogie rzeczy, bo nie wiemy, jakie one są. A nawet jeśli się na nie już zdecydujemy, to nie wiemy, jak określić, czy one naprawdę są jakościowe. Więc staje się to trochę taką rosyjską ruletką, że nie wiemy, czy jak coś kupimy, to to naprawdę będzie dobry strzał, czy nie wypał.
Problemem jest też to, że skoro nie wiemy, jakiej jakości są dobre rzeczy, to też nie mamy potrzeby kupowania ich. Nie mamy tej kultury, że na przykład wolimy zapłacić rzemieślnikowi, któremu stworzenie garnituru zajmuje na przykład osiemdziesiąt godzin, w przeciwieństwie do wielkiej marki, która w fabryce wyprodukuje go w godzinę. Tak samo jak macie małe marki, to często one mają mniejszy asortyment, więc mogą automatycznie przykładać większą uwagę do tego, żeby te produkty były jakościowe i bez żadnych wad. Kiedy kupujecie drogie buty, to prawdopodobnie starczą Wam na lata. Kiedy kupujecie tanie buty, to będziecie pewnie musieli wymieniać je co pół roku. I sumarycznie w końcu wyjdziecie na to, że zapłacicie za to więcej. W naszym społeczeństwie brakuje też trochę takiej kultury dbania o rzeczy. Ponieważ jeśli macie na przykład kilka par jeansów i nosicie je zamiennie, to one będą automatycznie e, bardziej trwałe, ponieważ nie będą ciągle się zużywać. A często jest tak, że kupujemy jakieś jeansy, zajeżdżamy je, po czym kupujemy nowe. Podobnie jest z butami. Jeśli dbacie o buty, to nawet jeśli są niższej jakości i nie nosicie ich codziennie, to one są w stanie wytrzymać trzy, cztery, może nawet pięć lat. Ale jeśli kupujecie i chodzicie w nich cały czas, cały czas, cały czas jednocześnie nie używając kremów, past i tak dalej, no to takie buty nie wytrzymają bardzo długo i automatycznie musimy kupić nowe. Oczywiście idealną sytuacją byłoby to, gdyby każdy z nas mógł sobie pozwolić na kilka naprawdę dobrych, nawet drogich, jakościowych produktów w danej kategorii. T-shirtów, spodni, butów i tak dalej, ale nie zawsze jest to możliwe, ponieważ no, nie stać nas. Czy to oznacza, że jesteśmy przegrani jako społeczeństwo i nie mamy żadnych szans na to, żeby wygrać w starciu z wielkimi korporacjami i mniejszymi firmami, które mogą nas chcieć oszukać? Trochę tak, ale trochę nie. Możemy podjąć kilka działań, które doprowadzą kiedyś do zmiany. I co możemy zrobić tak naprawdę z tą sytuacją? Możemy przestać korzystać z produktów marek fast fashion. Oczywiście dla producentów to jest po prostu kopalnia złota. Szybko coś produkują, szybko coś sprzedają i idzie coś następnego. Ale w momencie, kiedy mamy mniejsze marki, to możemy zapłacić im więcej za wyższą jakość. Za coś, co bardziej będzie nam służyć przez lata. Sprawdzajcie marki, od których kupujecie, sprawdzajcie konkurencję. Wybierajcie produkty, które są produkowane etycznie. One będą droższe, ale ostatecznie dla planety i dla nas wszystkich to jest lepsze. Um, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli chcecie więcej o tym poczytać, to bardzo ciekawe artykuły ma Fashion Revolution. Tam możecie sobie poczytać o tym, dlaczego warto kupować rzeczy etyczne, jak to wygląda w krajach azjatyckich i dlaczego raczej nie powinniśmy wspierać właśnie pracy, która często może być pracą praktycznie niewolniczą. No i co? Trzymajcie się ciepło, nie dajcie się robić na szaro. Sprawdzajcie, co kupujecie, skąd kupujecie i gdzie kupujecie. I upewnijcie się, że wszystkie wasze wybory, nie tylko modowe, są rozsądne, sensowne i racjonalne. Dziękuję Wam bardzo za uwagę.
Kiedy zobaczyłem ten zestaw wśród innych, to od razu przyciągnął moją uwagę. No i patrzę na niego i widzę Florencję. Mamy tutaj spodnie z wysokim stanem, szelki, e, błękitną koszulę i fajnie dobrany krawat, chociaż minimalnie chyba popracowałbym nad węzłem. Wszystko ma taki włoski, lekki, letni sznyt. No i oczywiście wszystkiego dopełniają okulary przeciwsłoneczne. Ogólnie bardzo, bardzo mi się to podoba, szczególnie, że fajnym akcentem jest kawka. Bardzo włoski, fajny zestaw.